Dzisiaj robimy pizzę, ale robimy unboxing pizzy z Dominos Pizza, e, ręcznie robioną przez Eldo, określony Konrad
Masz rację. Dobra, robię sobie takie rajsy zawsze.
I powiedz, że to nie myśmy dopisali, tylko to tak było, Eldo.
Eldo. Okazało się, że Eldo wpierdolił pół pizzy, ale trudno, za całą jego twórczość i za rap płyty e, polskie kupujcie, e, wybaczymy mu to. Pizza, pizza jak pizza.
O.
Ma na sobie takie dziwne kwadraciki, wnioskuję, że jest to e, mięsne tofu dla wszystkich wegan, e, którzy lubią mięso.
Uwielbiam tofu.
Pizza jest okej.
Ale tyle tego jem.
Tak to ciężko jest.
Nie, że jakaś niesamowicie super, ale,
No, zajebane jest. Tylko poprawiam albo piecze się, wiesz?
Same, same to jest niebiałowe, jest skurwysyn.
ale też i niezła. Całkiem porządna pizza.
Nie ma smaku, ale...
W Szczecinie y, jest mało dobrych pizz, które dowożą pizzę, więc z tych, które dowożą, jest to y, absolutnie jedna z lepszych.
Tylko takiego tylko przyprawić to. Ale właśnie o to chodzi, nie? Że niby masz coś do gryzienia, nie? Nie jesz mięsa.
Mamy jeszcze pizzę zrobioną przez Konrada. O, proszę bardzo. Konrad nie wpierdolił połowy pizzy, zostawił trochę dla nas. Spróbuję tą. Czuć trochę mm, posmaku salami, cebulki i oliwek. Może dlatego, że jest to pizza z cebulką, oliwkami i salami.
A czuć Konrada?
Na szczęście nie.
No tak nie
Ogólnie na plus. Polecam. Wini.